Witam wszystkich. Kolejny wypadzik z serii na luzie. Jesteśmy na linii B2 oraz Szlaku Królewskim. Byliśmy tu już, ale z braku laku trzeba iść w miejsce, gdzie jest najbliżej. Poszukamy czegoś fajnego i dwóch detektorystów, którzy tutaj krążą ponoć. Także zaczynamy. No i odnalazłem strzelnicę, się okazało. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Witamy. Dzień dobry, strzelcy wyborowi.
Na poligonie.
Cześć, cześć. To jest Kacper, Kamil, Sławek. Mieli szukać strasznie, a tu sobie urządzili polowanie. <laughs> Pierwsza monetka w moim wykonaniu. Takie coś. Co to za monetka jest? A no. Czyli zaczęło się od współczesnych groszy. Niestety. Ale nic, dopiero zaczynamy, więc lecimy dalej. Proszę bardzo, zmiana miejscówki. Tylko z łąki zlazłem do lasu. I pierwszy sygnał w lasku. Monetka. Ja coś nie mam szczęścia do tych pól i innych. Las to jednak las. Co to za monetka? 50 fenoli. Sygnał 91. Standardowy sygnał na złotówki PRL-owskie. I fenole właśnie aluminiowe. No ładna, ale z Hitlera? Nie, jeszcze wcześniejszy. 35 rok, 1935. No ładne. Może być. Na dobry początek. <laughs> Oby było więcej. Łuska z Mausera.
Co ty żabo, chodź, ty żeś. Dobra, mam żabę. Nie, żabę. Mam żabę.
<laughs> Młody łapie żabę.
Mam.
Pokaż. <laughs> Jest. Jakie zabawy.
Nie skacz. Popatrz do kamery.
No. Kolejny stały sygnał. 8,6. I mamy aluminioka.
Jest monetka. 20 groszy. PRL. Rok nadania 1944. 49, przepraszam. Gdzie czwarty, to by nie był PRL. No. Na razie słabo, oprócz tego fenola. Ale coś jest. Śliczny sygnał 8,5. I mamy zieleńca. Zieleniec. Co to jest? Na razie nie wiadomo. No, czyś się z tego błota. Oj, chyba. Chociaż coś wyłazi z zieleńca. Ucieka jeszcze. To są dwa halerzyki. Ledwo co na nich widać, ale już znam je na tyle, że można określić po tych rantach. Dwa halerze austro-węgierskie. Tutaj widać jeszcze skrzydła orzełka, ładna patyna, ale niestety w środku cały zgnity. No, ale monetka. Spotkałem resztę bandy. I co znalazła reszta bandy?
Reszta bandy takiego okrajcereczka.
No piękny.
Piękny, piękny Amerykanin.
Piękniutki. Amerykański. 1852. No z tyłu to on już taki piękny nie jest.
To już nie ma go tam.
No ale jak na krajcara i to na tych polach. Co to jeszcze?
No tradycyjnie, tradycyjnie.
Halejki. Tradycyjnie ja też tam wygarnąłem jednego.
Tradycyjnie mamy tu, to nie ma.
Co to?
Tu tradycyjnie nie wiadomo co.
Nie wiadomo.
Też podobne nie wiadomo.
Tu mamy Rosję.
Masz jakiś medalik?
Rosję.
Masz jakiś medalik?
Piękna Rosja. 5 kopiejek. CCCP. Cena czyni cuda. Partyzanci. A to co?
Mamy guziora. Tam chyba granat jest, nie?
Ja, jest taka kula z ogniami.
Piekielnymi na pewno.
To ładnie, to nie ma źle.
No i tradycyjnie tu już jest nasze wspaniałe. Proszę, o.
Nasze wspaniałości same.
Cyk, cyk,
No,
No, zbiera się gdzieś z...
cyk.
Jezusie, ale jest ciocio.
Jeszcze jeden tu chce wyjść. Chodź, chodź. Grosik nasz.
A parę
Cudownie. No to gratulacje.
Cudownie, tak.
<laughs> Gratulacje. Nie chcę ostrzyć, standardowo.
O, patrzcie się
No, a tyś coś znalazł?
Tylko tą dwójeczkę.
Dwójeczkę i przygotowanie do wykopek było bardzo porządne.
Uuuu!
Z jedną bateryjką jak się wychodzi, to później ciężko się szuka. <laughs> Patrzcie teraz, czego Gucio pilnował. Aż się świeci. <laughs> Coś fajnego to jest. Coś fajnego. Chodź zobacz.
Oj, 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 oj.
Oj, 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 oj. <laughs>
To jest piękne.
O kurwa.
O.
Co to jest? To jest moneta, nie? Patrz, teraz będzie dzwonił, ty. Teraz on wie, kiedy zadzwonić, co to jest.
Krajcarek.
Halo. Nie, my tu na górze samej, widzimy cię już, ale mamy fajne znalezisko, także chodź.
Dyszka.
Zaraz wstanę, stój tam, gdzie stoisz. Co to jest?
Piękny krajcarek.
Patrz, i całe ujęcie zepsuł tym telefonem, <laughs> ale fajne. To jest srebro, nie?
No.
Ale czad, ale ile?
Dycha. Ale ładnie widać.
Jest czad. No, to jest piękne. <laughs> Gdzieś koło twoich krajcarków.
Piękny, no.
A tak narzekałem przed chwilą na pola.
No, to masz, widzisz?
<laughs>
Idź co do lasu, idź, no.
Idź do lasu, zajebiste. Ładne. 10 krajcarów, tak?
No.
10 krajcarów.
Ja się tam daty nie mogę liznąć, ty.
Piękne. Coś pięknego. To mi się podoba. Za tym można chodzić. Dobra, mamy sygnał. Sygnaliński. No. Moneciak.
Cięsieńka, nie?
Sięka, no. Niedaleko sreberka. Co? No ale to destrukt totalny chyba.
Oka? Nie, ładnie wychodzi wszystko.
Zobacz.
Tył tutaj ładnie wychodzi.
Ja nie widzę, bo patrzę i w aparat, i w ten.
Ha.
Co to jest? Ty jest, świeci się.
No, miedziak. Wygląda fajnie, ale... Czekaj, wiesz co to jest? Fening 1800...
Ale nie wiem, 20. Bardzo stara moneta, 1800. Dobrze mówię, no 1820.
Dobra, to pokaż feninga i teraz pokaż wykrywacz, co się dzieje dalej w naszym wykopie. I to jest to. Ciąg dalszy tego sygnału z monetami.
O, patrz tutaj. Patrz, patrz, ile tutaj się wysypało.
O, fuck!
Tu się dwie wysypały od razu. Gdzie ta druga jest? Tu jest.
Jest, obie są. No cześć, cześć, cześć. Sprawdzaj, co to.
O. Nie wiem, co to jest. To jest. Znaczy coś tu wychodzi z tyłu, natomiast no. Nie wiem, aż tak dobrze chyba tego nie znam, żeby określić.
Pokaż. No ja też tu nie widzę.
Wyślizgana jest bardzo.
Następna.
To samo. Nie, to jest też fening. Widzisz, taka, tylko że to jest pruski. Bo to jest pruska korona, nie?
Ja. Jest pod ręką tu.
Zgnieciona, ale nie przeze mnie. Nie ma świeżego śladu łopaty. A czekaj, czekaj, czekaj. Weź mi go na chwilkę, bo chcę odczytać, co to jest. Coś. Fenik 1925, natomiast ten jest w bardzo dobrym stanie.
1900? No to z innych okresów te są.
Nie, 1800, powiedziałem 1900?
Te.
To źle powiedziałem, to jest 1825.
Pokaż mi go.
Ten jest w bardzo ładnym stanie, jego można akurat ponagrywać. Czekaj, odsuń się trochę. Odsuń się.
No czekaj, nagrywam. No, ten jest fajny. Szkoda, że krzywy. 1825, jaka piękna patyna.
No to akurat ten, to można śmiało naprostować gumowym młotem na drewnie.
Haha. Depozycik. Wydobycie trwa. Emocje sięgają zenitu.
Ale nie możesz nic mówić, bo nie usłyszymy, wiesz?
<laughs> On dobrze kwiczy już, nie ściemniaj. To jest najlepszy ten.
Wspaniale. Tu jest.
Pinpoint. O.
Ale ładny.
Piękno.
Pokazuj. Ta sama epoka, to samo wszystko, nie?
Tak, to jest ten cały czas XIX wiek, 1000, ten z którego? Tak samo 25, to są dwa feningi.
Pokaż go. Czekaj, wezmę. Ale czad.
I on chce jeszcze.
Jeszcze jedna jest. Tak mi się...
Piękne, te dwa są zajebiste na pewno.
To jest z tą stronę.
No. Kurze. Gdzież on tu zaglądnął? <laughs>
O, tu jest, a tu jest druga. Słyszałem, pipknąłem przed chwilą tutaj. Już drugi raz nie chcę. Dwie tam są, tak?
Nie liści.
A, liść.
Jedna piękna.
No, dobrze mówiłem. To się komuś kurwa hajs wysypa. Patrz tutaj.
Wiesz, nie? No jakieś takie...
To jest zeżarte trochę. Czyż nie?
Ale nie, przedtem, no. Ale to ma, ale to takie fajne, no.
Jeden fen. Pokaż kolejną.
Tak.
To nie na wierzchu?
Też jeden? Tak mi się wydaje.
Też jedyneczka.
Pięknie. Same jedynki, jedna dwójka.
Liną to.
Ostatni z depozytu prawdopodobnie. Także fartło się jak zwykle. Zaś jakiś niemiaszek se leżał, pił browara i mu się sypało.
Jak nie miaszek, to sznapsy, nie?
Albo sznapsa dokładnie. <laughs> A Muffin dalej kopie i kopie i nie daje. Nie daje żyć.
To jest ten Krystian Mickiewicz. Albo kto inny jakiś.
Alojzy Mickiewicz?
Krystian. Albo Brian. Brian Mickiewicz. Fipąż.
Fifąż Mickiewicz. <laughs> No i piękny, no. I teraz tak. Tam był depozyt. Tutaj były dwa PRL-e. A w tym miejscu <laughs> mamy kolejną monetę. No, takie wykopki to ja rozumiem. Zaraz sprawdzamy, co to jest.
I to są dwa halerzyki Austro-Węgry. 1899 rok. Wspaniałe miejsce. Zeszliśmy tylko z pola w kawałek lasku i się zaczęło. <laughs> Super sprawa. Podsumowanie jak na linię B2 musi być na bunkrze. Także zaczynamy. Zaczynamy od buzi robota małego. <laughs> To jest buzia robota. Później co? No name'y, jakieś nie wiadomo co za monety. Współczesne monetki i współczesny guzior. PRL-ki. Te dwa były w jednym miejscu. Ta jedna gdzie indziej. 50 rajśfeningów. Dwie sztuki dwóch krajcarówek. Nie, dwóch halerzy, nie krajcary, to są halerzyki. I śliczny depozyt oczywiście zaraz po zejściu z lasu, no bo to z pola do lasu same fenolki, praktycznie same jedynki i jedna dwójeczka, bardzo ładna. I coś, z czego najbardziej się cieszę, to te oto 10 krajcarów srebrnych. Bardzo ładne, znaczy no ładne, wytarte trochę, ale u nas srebro to jest rzadkość, także jest powód do radości. I to duży powód do radości. Tyle na dziś. Następny wypad majówkowy. Nie wiadomo kiedy, bo ponoć się ma pogoda zepsuć. Trzymajcie się, cześć.